Witam serdecznie w pierwszym odcinku Let's Playa Demons Roots. Udało się z, obniżyć troszkę tutaj, ta muzyka jest mniej inwazyjna, dobrze, o co chodzi. Pierwszy odcinek Let's Playa gry Demons Roots, gry natury zawierającej, zawierającej sceny frywolne, ale tych nie będziemy oczywiście pokazywać, będę je wycinał i tak dalej. Gra moim zdaniem, grałem w demo, przeszedłem demo, ma, ma zadatki na ciekawą fabułę, chcę zobaczyć, co jest dalej. Kupiłem tę grę na D L Site za ileś tam, za równowartość sześćdziesiąt złotych bodajże. Gra nie jest jeszcze po angielsku, jest w całości po japońsku. E, mój japoński jest bardzo słaby, więc e, tłumaczenia słowo w słowo na pewno nie będzie, ale postaram się ogólnie opowiedzieć mniej więcej tyle, co sam zrozumiem, czyli ogólnie powinienem, powinienem rozkminić w większości sytuacji, o, o co chodzi i, i opowiedzieć. No. Taki jest plan przynajmniej. Tu wybieramy, czy jakieś, czy walki mają być uproszczone, czy, czy normalnie jakąś grę. Ten odcinek nie powinien trwać krótko. No to jest opowieść dawno, dawno temu. Mukasi, Mukasi, e, złe potwory przybyły, e, mordowały. E, to jest całe, że babcia opowiada dzieciom, więc tutaj dość dziecinnie. Mazoku. Mazoku. Jeżeli byś... E, Mazoku, czyli po prostu no, plemię magiczne, ale generalnie są to demony. Jeżeli oglądaliście Slayersów, no to tam też te demony wszystko e, też nazywane były Mazoku. E, ta nazwa pada tak często w tej grze, że jeżeli będziesz, nie wiem, kieli, pił, pił kielicha, czy ma, małego kielicha za każdym razem, gdy pada słowo Mazoku, to padniesz. W każdym razie, no, e, wszyscy tam walczyli, zjednoczyli się w walce przeciwko inwazji demonów. E, no, pies, pieskowie, kotkowie, wszyscy, wszyscy walczyli. E, wszyscy walczyli ze wszystkich sił, sił mordowali te demony. Demony były głupie, brzydkie. E, tutaj jeden demon za dziewczynką do toalety poszedł, tam mu y, unci, czyli kubką rzuciła w demona, demon się na kawałki rozpadł i, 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 i marnie skończył. Co haha, czyli tutaj no, jedno z, z żywszych dzieci bardzo ten, ten motyw rzucania kubką w demony rozbawił.
No, dziecko się cieszy z tego wszystkiego, żywiołowe dziecko. No tutaj bajarka opowiada, żeby się pouspokajali, żeby opowieść się jeszcze nie skończyła. Ten znak tutaj myszką podjedziemy. Mazoku to właśnie znaczy ma ten znak. Będę, będę wrzucał, co się moim zdaniem ważniejsze, ważniejsze powiedzmy, czy bardzo często się pojawiające wyrazy po japońsku będę wskazywał. Ma, znak na magia, nie da się z niczym innym pomylić. I zoku, czyli plemię, czyli no magiczne plemię, no ale generalnie zazwyczaj to z tego co zauważyłem, jako demony się tu tłumaczy. I tutaj czerwonowłosa, czerwonowłose dziecko też jest ubawione. Tu blond włosa, nieco doroślejsza, no uważa, że to jest durne wszystko, durna opowieść. Mm. Że przybył bohater, no ale dzieci już nie słuchają, tylko rozbawione skatologicznym motywem. Tutaj starsza siostra, no bajka się skończyła. Chodźmy na bazar. No tutaj no, pobawić się na bazar są po prostu podczas festiwalu Matsuri. Matsuri to znak na festiwal. Asobi, tak, chcesz się pobawić, aso, asobu, yy, czyli na zabawa. Tutaj no dzieci, my jesteśmy na spotkanie dzieci, jest umówione spotkanie dzieci, no ale ostatecznie starsza siostra, czy to jest Onechan, da się przekonać. Bo specjalny, specjalny dziś jest festiwal Boheriosu, powstanie, jeśli dobrze to kapuję, stulecie powstania kraju, założenia kraju Boherios, Bohelios albo Boherios. Autor gry, bo to jest gra jednego człowieka, ten tajemniczy znak, dwa znaki, prolog. Joshua. Takie dni. Autorem gry jest niejaki kolega Akaimato, jeśli dobrze kojarzę. Grę stworzył sam, muzykę, czy też, nie wiem, czy całą muzykę, czy, czy niektóre motywy bitewne, które są fantastyczne w tej grze, stworzył pracownik, nie pracownik, przepraszam, kompozytor, który kiedyś pracował dla Alice, Alice Soft. Alice Soft, no, producent gier natury bardzo frywolnej, między innymi Rance. Tak więc no, nie wszyscy lubią Alice Soft ze względu na treści, które pokazuje w swoich grach. Jestem w stanie to zrozumieć.
No tutaj dalej patrzymy na specjalne rzeczy, które są na e, targowisku. Znaczy o co chodzi? Ja ten prolog grałem parę razy, więc wiem, co jest napisane. Później będę, w późniejszej fazie gry będę musiał przystanąć i spróbować czytać, więc będzie to wolniej troszkę. Tutaj no, młodsza siostra, młodsza dziewczynka mówi, jakie to skarby będą na targowisku wspaniałe i powoli legendarne miecze, zbroje, e, magiczne, kamienie szlachetne i tak dalej. Mm, opowiada tylko dzisiaj, tylko tam, więc no koleżance się euro, czy też no gwiazdki zaświeciły w oczach i pójdą. Też przy okazji tutorial, jak e, biegać, ale ja włączyłem w opcjach bieganie cały czas, więc nie muszę shifta naciskać, żeby e, żeby tam niestety e, gra ma nawet system wewnętrznych achievementów, że mm, dzieci Boherios, Bohel, Bohelos, o. On później, autor chyba dodał później te nazwy e, itemu, e, skillu. Sprawdzamy skille, jakie mają specjalne. Gabre Sobato. Gabure, Gabre Sobato, nie wiem nawet co to znaczy, pewnie jakiś cios. Cioku Sripu, czyli duszenie, podduszanie jakieś. Egal. Dobra. E, Sobi, czyli wyposażenie jakie mamy, miecz jakiś mamy. Statusu, czyli status, wiadomo. Nie pamiętam, Ryo Gae, zmiana szyku. O, proszę bardzo. Nie pamiętam, jak to się czyta. File? File, aha, czyli zapisanie save i sebu i rodo, zapis i odczyt stanu gry, wczytanie gry. Korekaś... Correction, nie wiem, o co chodzi. Sound, aha, czyli opcje. Nie, to są opcje, aha, opcje. I korekcja dźwięku, korekcja obrazu. Aha, nie, przepraszam, coś mi się pomyliło. Correction, kolekcja, zebrane rzeczy. E, czyli achievement sa hayaku ikimasho, czyli ruszajmy. Kodomotachi, Kodomotachi, no coś tam. Ga Hajimata, coś tam się zaczęło dzieciom, prolog. No tych achievementów to jest tu. Te kółeczka troszkę niepokoją. Albo spoiler, albo cenzura. Brzydkie wyrazy. Dobra, nie patrzymy tam. Dobra, egal. Na, na nim onaj. Możemy porozmawiać oczywiście z tymi wszystkimi ludźmi.
Sore wa, sore wa. Nie do końca rozumiem. Sono hanashi wa kikita watashi wa totemo totemo kuyashi kimochi. Mówi, że słuchając tej historii jakoś tam nie czuje się zbyt dobrze. Mazoku o yurusanai, Mazoku ga coś tam mezurashii de ne. Tutaj czy tutaj czy ta historia to w ogóle prawda? Bo żadnych demonów nie ma. Dzicyła. No babcia nie wie. Nie. A, coś takiego. To jest e, wędrowna artystka. No, Sobinaka. Są w trakcie przygotowania. Dobra, coś takiego. Tu zboczeniec jest. Otchan, Gufufu, Kodomotachi, Konkai, Maseize, Nigete, Kaokata. Że teraz mu dzieci nie uciekną, coś takiego. Jeśli dobrze to rozumiem. Jak ktoś zna lepiej japoński, to, to mówcie. Ha, sugoi. Mnóstwo rzeczy, cennych skarbów. <clears throat> No tu zazwyczaj same śmieci jakieś są, a tutaj super fajne rzeczy są. Tutorialu Kaiwa. Aha, jak rozmawiać chyba z ludźmi. Maneki Neko. Anmari. To ładny kotek. Fajny wygląd i tak dalej. Kaimono, no. No można to rozmawiać z tymi ludźmi, z ich towary, jakieś specjalne zbroje, cuda niewidy tutaj są. Naprawdę starożytne rzeczy, faktycznie tak jest. Tutaj ci dorośli, niedobrzy dorośli będą próbowali straszyć dzieci. Bardzo ich cieszy tutaj straszenie dzieci, cieszy ich, jak dzieci płaczą i tak dalej. No oczywiście tutaj starsza siostra nie jest kimś, kto, kto da sobie dmuchać w kaszę. To jest oczywiście tutorial walki. Tutorialu Kogeki. Ta muzyka. Tataka albo Nigery, no to to jest proste. Kogeki, e, Tokugyo, czy nie jestem pewien, czy tak to się czyta, ale to są umiejętności specjalne. Itemu, itemki. Proszę bardzo.
Kocham. Niektóre muzyczki są genialne. Jeden z powodów, dla których warto grać w tę grę. Ale jak walczymy, zapełnia się pasek T P. Kimiła. A to jest jak używać umiejętności specjalnych. Umiejętności specjalne korzystają z T P. Izaga chyba z łokcia Hiza albo z kolan. E, że z kolana go pociągnąć, coś takiego. Okej, to był chyba paraliż. No to jest wyjaśnienie bardzo proste. Spróbujemy jak... Niestety, znaczy później w grze, jak się nabije pasek T P na, na sto, można użyć specjalnego ataku, który ma specjalną animację. Moim zdaniem bardzo fajną, ale... Dobra, Kaci... No, uciekli. Dalsze tu tutoriale. Są tu też losowe walki. A tu najczęściej jest, tu też jest źródło, które leczy całkowicie e, e, naszą drużynę. Mnóstwo, dużo jest takich miejsc. Tu dodatkowo zaatakowaliśmy ich od tyłu, więc zresztą piszę nawet po angielsku. Save'ować można w dowolnym momencie. O, proszę bardzo, tu jest save point. Mamy się udać na przedstawienie dla dzieci.
Tak się zastanawiam, czy najpierw nie grać danego fragmentu, ogarnąć, o co chodzi i potem na szybko wyjaśnić. Lasi, no coś, nie wiem co, co znaczy to, muszę sobie zapisać, momencik. To jest, wiadomo, starszy człowiek. Nie wiem, co znaczy tutaj, bo to się już drugi raz pojawia. Coś z rodziną chyba. To jest chyba znak na gumi. Zapiszę sobie, dajcie mi chwilkę i potem sobie sprawdzę. Dobra. Eee, coś tam, dor, o właśnie, dorej. To słowo też się bardzo często, bardzo często się pojawia w tej grze. To jest słowo dorej, czyli niewolnik. Motyw niewolnictwa jest tutaj bardzo ważny w tej grze. Będzie się bardzo często pojawiał. Taki no, Sakurata, coś, coś, coś o niewolnictwie, ale co więcej to nie wiem. Właśnie, no, moje pokolenie ma de, przekazało coś tam, bla bla bla. E, prawdziwe coś, waka, bla, bla, bla. Ale nie do końca rozumiem, o co chodzi, musimy z tym żyć. Skrzynka. Skarb. E, woda lecząca. No nie trzeba, nie trzeba znać japońskiego, <laughs> by się domyślić, przynajmniej tak mi się wydaje. Dobrze. Taki krótki, powiedzmy, odcinek na początek. W dalszej części gry będzie przedstawienie dla dzieci, również tutorial walka, tutorial walki z bossem, boss troszkę specjalny, specjalny troszkę przeciwnik oraz spotkamy niewolnicę prowadzoną na targ przez właściciela niewolników. Dowiemy się troszkę o historii, może też dojdziemy do pomniku Bohelios, pomnika Bohelios, przy którym no, to jest święto ku czci Bohelios, pokonania sto lat, sto lat od pokonania, czy też ustanowienia kraju. Nie, pamiętam, że to różnie, raz tysiąc, raz sto lat od pokonania demonów, ale, ale powiedzmy ten specjalny festiwal no, wymaga również modlitwy przy pomniku Bohelios i tam się stanie coś. Dobrze, moja prośba. Przy okazji tutaj no, ciepłe światło tutaj unosi się, tadayotte iru hikari no suwatte patio kaina kaina oshimasu, czyli tutaj pyta nas, czy nas uleczyć. Nie musiałem się wracać do tego źródełka. Jesteśmy uleczeni, więc sejwuję. Bardzo proszę, to jest takie na razie próbne nagranie, próbowałem to na Twitchu streamować, ale nie podobało mi się sposób, w jaki to był, w jaki to robiłem. Dajcie mi proszę znać, czy, czy jesteście zainteresowani dalszym ciągiem, prawdopodobnie formą, formą tego let's playa, czy za szybko to idzie, czy, czy za wolno, czy, czy, czy coś takiego. Jeżeli macie jakieś pomysły, komentarze, dajcie mi proszę znać. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku let's playa Demons Roots.